Dzień dobry. Dzisiaj, jak widzicie, sotę na sportowo. Praktycznie bez makijażu, ponieważ wybieram się dzisiaj na korektę brwi do enklawy. Ja brwi mam generalnie swoje ładne, natomiast kiedy były czasy, jak się, wiecie, skubało na takie cienkie kreseczki, no to w pewnych miejscach po prostu brwi mi nie odrastają i co roku jeżdżę do pani Marty, która mi po prostu koryguje i tak włoskami wyrysowuje te pojedyncze jakby miejsca, które, których po prostu brakuje. Wypełnia mi ubytki i tym sposobem te brwi mam pełne i nie muszę codziennie się męczyć i ich dorysowywać. Natomiast no myślę, że one wyglądają zawsze bardzo naturalnie przez to, także dzisiaj jest ten dzień, wyszło piękne słoneczko. W samochodzie niestety mam harmider nieporządek i miałam ogarnąć ten samochód, ale nie wyrobiłam się w czasie. Już ostatnio, ostatnio w ogóle jakoś tak mi czasu znowu brakuje na wszystko, bo z tyłu wozimy psa, na tylnej szybie są takie, wiecie, ślady nosa. To jest przede wszystkim coś, co mi przeszkadza. No jak świeci słońce jeszcze, to jest tym bardziej. Także plan jest taki, jedziemy do enklawy, korekta brwi, więc jak mnie zobaczycie po prostu później, to przez pierwszy teraz tydzień będę wyglądała po prostu dziwnie, bo będę miała te brwi takie mocne, intensywne, ale to jest normalne. Na początku yy, brwi muszą się po prostu zagoić i w momencie, kiedy to wszystko, te strupki zejdą, yy, to już później będzie wyglądało się normalnie. Także taki jest plan. Piękny dzionek. Ja dzisiaj dosłownie tylko na chwilę. Jadę tylko do enklawy i wracam z powrotem. <laughs> Już wiecie, czego słuchałam. Jedziemy.
To Beatko, dzisiaj odświeżamy brwi. Jak zawsze metodą Long Fine Liner. Barwniki, które dla Ciebie zawsze wybieram, to jest połączenie barwnika organicznego i nieorganicznego, co nam tutaj mówi o tym, że nie będą one się odbarwiały na czerwono ani na niebiesko, ze względu na te właśnie połączenia. Są to barwniki, które nie zawierają metali ciężkich, są to barwniki, które są tworzone w laboratorium w Monachium, jako jedyne na świecie z certyfikacją medyczną. To też jest ważna informacja dla kogoś, kto na przykład przechodzi chorobę nowotworową i są przebadane pod tym kątem, więc można taki zabieg wykonać sobie w przebiegu choroby bez żadnego ryzyka.
No, nawet nie wiedziałam.
Hmm?
A to jest ważne, nie? Dla kobiet, które na przykład tracą włosy.
Tak, no. To też jest ważne przy pigmentacji na przykład medycznej, którą często wykonuję i się też specjalizuję, czyli odbudowie brodawki sutkowej po mastektomii, po jakichś operacjach biustu.
Mhm.
Ostatnio właśnie miałam klientkę, która zapobiegawczo miała wycięte obydwie piersi, bo mama zachorowała i zmarła, później siostra, więc ona profilaktycznie miała wycięte i tutaj odrestaurowałyśmy brodawkę sutkową właśnie tymi pigmentami medycznymi, bezpiecznymi.
Mhm. Wow.
I to też jest właśnie istotne. No i tak jak Beatko, Ty lubisz klasycznie, zrobimy sobie makijaż delikatny, subtelny. To oczywiście uzyskujemy tylko wtedy, kiedy wykonamy makijaż metodą włoskową. Nie ma e, takich jasnych kantów i, i jasnego, e, jasnej granicy makijażu. E, I przez to nam się to wydaje bardzo takie subtelne, lekkie i delikatne.
To teraz chwila prawdy, Beatko, i zobacz, spełniłam Twoje oczekiwania.
No, bardzo ładnie.
Już nie są posunięte tutaj, tak, w dół, one są bardziej te takie drobne na górze.
Mhm. Tak. Mhm.
No i tutaj już nie poprawiałam tych dolnych, tak, żeby nie było, nie było tego efektu opadania, więc bardziej na, na, na gór, górną część.
Mhm. Tak, o taki efekt mi chodziło, żeby jednak podnieść to oko. Super. Super i te włoski wyglądają bardzo naturalnie. Jak wrócimy do domu, na spokojnie pokażę Wam w świetle dziennym, jak to wygląda, bo teraz jest to oko zaczerwienione, okolica.
Tak, tak to chwilkę, tak powiedzmy około godziny i będzie już ta skóra wracała do normy.
Mhm. Super, super, bardzo dziękuję.
Też masz mocno reaktywną, więc też może troszeczkę bardziej zaczerwienienie jest widoczne. Normalnie w większości osób nie ma tego zaczerwienienia.
No, u mnie bardziej boli. <laughs> Dziękuję ślicznie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Super. I dzień dobry, ja właśnie wyszłam spod prysznica, stąd moje mokre włosy. Natomiast chciałam Wam pokazać na drugi dzień od razu. Dzisiaj mamy sobotę. Nie mam zbytnio w planach nagrywania. No może jak wychodzimy wieczorem, to może pokażę Wam, jaki, jaką stylizację wybiorę, jeśli uda mi się coś fajnego skomponować, bo wychodzimy ze znajomymi na kolację. Ale yy, najważniejsze jest to, żeby pokazać Wam bezpośrednio na drugi dzień, jak wyglądają brwi. One teraz przez pierwszy tydzień będą takie ciemniejsze, później troszeczkę będą jaśniejsze, yy, ale co dla mnie jest najważniejsze, że każdy włosek, czekajcie, muszę tu podejrzeć, jak macie ostrość i zamknę oczy. O. Każdy włosek z osobna jest wyrysowany i dzięki temu mamy taki naturalny efekt, czyli coś, co ja bardzo lubię. Ja generalnie nie mam problemu z brwiami, bo one są dość gęste, natomiast, tak jak powiedziałam wcześniej, mam jakieś prześwity, gdzieś tam niedokładnie one się tam dobrze układają, więc taki makijaż po prostu sprawia, że już o ten jeden krok mniej przy codziennym makijażu i jak brwi są takie ogarnięte, to myślę, że jest połowa sukcesu. Natomiast osobiście uważam, że mega ważne jest to, jak Lingerska dobiera barwniki, bo, no bo zależy nam na takim naturalnym efekcie, a zwróćcie uwagę, że często ten makijaż permanentny po, u wielu osób, ja nie mówię, że u kogoś, kogo znam, natomiast kwestia tego, że widzi się często na ulicach, że on robi się albo niebieski, albo czerwony, no a tego absolutnie nie chcemy. Natomiast tutaj te barwniki pani Marta tak dobiera, że te brwi cały czas wyglądają po prostu bardzo naturalnie. Nawet zobaczcie, jak one mi tam blekły, bo tutaj zrobiliśmy troszeczkę je cieńsze niż poprzednio, to i tak tego nie widać. Więc ja jestem zachwycona i udało mi się od pani Marty wynegocjować kod rabatowy dla Was na minus dwadzieścia procent na makijaż permanentny brwi oraz na korektę. Więc jeżeli robiliście już makijaż brwi u pani Marty i chcielibyście go odświeżyć, to do końca lutego na hasło Beata minus dwadzieścia procent.
Także mam nadzieję, że skorzystacie, bo wiem, jak wiele z Was właśnie również skusiło się na te brwi u pani Marty, bo jednak to doświadczenie, ten dobór składników najwyższej jakości myślę, że jest kluczowy. I witajcie ponownie. Jeszcze przed wyjściem pokazuję Wam, jaką stylizację tutaj stworzyłam na szybkiego. Chociaż muszę przyznać, że ostatnio brak mi weny właśnie na takie wyjścia. Nie wiem za bardzo, co ubrać, więc chyba trzeba poświęcić trochę czasu na przyjrzenie się swojej garderobie. Muszę zobaczyć, czego takiego mi brakuje, co bym mogła dokupić i poszukać jakiejś inspiracji, bo, no, bo ostatnio jakoś tak trudniej mi to przychodzi. Także e, bardzo prosto, mm, nie kombinowałam. Mam na sobie top z długim rękawem, taki bawełniany, to jest chyba z H M u. On jest w kolorze takiej ciemnej czekolady, troszkę pod burgund podchodzi i do tego przerzuciłam przez ramiona sweterek, taki rozpinany, kardigan. Czekajcie, tą torebkę odłożymy. I jak będę jechała, to ja go będę miała na sobie. Natomiast jak wejdziemy do restauracji, to ja go po prostu zdejmę i sobie przewieszę przez ramiona, żeby po prostu nie zmarznąć, bo na wierzch będę narzucała jasny płaszcz. Spodnie stara Zara. <laughs> To są chyba moje ulubione spodnie. Model mam w tym, w tym modelu w kolorze mam... W tym samym modelu mam kilka kolorów tych spodni. Teraz widziałam, że również Zara wypuściła ten sam model, ale słuchajcie, to już jest zupełnie co innego. Przymierzałam je, zupełnie inny materiał, no już nie leżą tak samo, także cały czas jeszcze korzystam z tych. Dodałam na ostatnią chwilę pasek, żeby tutaj jakoś coś się zadziało, brąz, bo buty będę miała również brązowe, to będą zamszowe sneakersy od Ganta, ale to później postaram się Wam jeszcze, jak już wszystko na siebie ubiorę, pokazać tą stylówkę. Natomiast całą tą stylizację wykończyłam przy pomocy moich kolczyków vintage, to jest Givenchy, które kupowałam przez Instagram, tak, z tego co <laughs> pamiętam. Także coś niech tutaj się zadzieje. Moje brwi, muszę przyznać, że wyglądają lepiej niż się spodziewałam, bo przeważnie w tym pierwszym tygodniu jest taki, wiecie, duży szok i one są zbyt intensywne, natomiast teraz ja się czuję już od razu w nich bardzo dobrze, także nie ma problemu, bo nie ukrywam, że trochę się stresowałam, że wiecie, czasami po tym makijażu permanentnym tak od razu nie do końca czujemy się super, dopiero po paru dniach. Natomiast ja, słuchajcie, zobaczcie, jest pierwszy dzień i jest naprawdę dobrze. Jeszcze będę musiała pójść na korektę, jestem już umówiona, <clears throat> bo zobaczyć po prostu, czy gdzie... Zobaczyć po prostu, czy gdzieniegdzie nie trzeba dołożyć i czy wszystko trzyma się ok. Także taka wizyta korygująca, ona już jest wliczona w cenę i trwa naprawdę króciutko. Mm. Także tak, to jest moja stylówka. Jak ubiorę płaszcz i buty, jeszcze tuż przed wyjściem pokażę Wam, jak ona wygląda w całości.
I ostatnio mój ulubiony płaszcz z Zary, który mam od kilku lat. Do tego jasne spodnie, torebka i moje zamszowe buciki. I uciekamy tym razem do tajskiej restauracji o nazwie Tajska na ulicy Jagiellońskiej w Szczecinie. Bardzo dobre jedzenie, duże porcje, także mam nadzieję wrócić najedzona. No i <laughs> w dobrym humorze. Dzień dobry, witajcie ponownie. Aż ciężko mi w to uwierzyć, ale minęło osiem dni, odkąd ja tak sobie tutaj stałam, w sumie nawet nie tutaj, w ogóle stałam i funkcjonowałam normalnie, bo jak mogliście zauważyć, w zeszłym tygodniu nie było ani jednego filmu. Praktycznie się na Instagramie nie odzywałam. Raz miałam taki moment, gdzie się odezwałam, bo myślałam, że już mi lepiej, ale mm-mm, fałszywy alarm. W każdym razie rozchorowałam się i to tak naprawdę solidnie, bo u nas panuje grypa typu A i faktycznie ta grypa ścina z nóg na maksa. Ja nie pamiętam, kiedy tak chorowałam. No nie, po prostu nie pamiętam, kiedy mi się coś takiego zdarzyło, bo faktycznie przez kilka dni byłam nieprzytomna, bardzo silny ból mięśni, więc och, to było naprawdę coś strasznego, ale cieszę się bardzo, że jest już to za mną. Dzisiaj mamy poniedziałek, czyli ten dzień, w którym będziecie oglądać tego vloga. To jest pierwszy dzień, kiedy ja się po prostu tak ubrałam, wiecie, umyłam głowę i stwierdziłam, że czas najwyższy już zacząć funkcjonować. Wczoraj, przedwczoraj już próbowałam coś podziałać, ale niestety sił mi brak, także jestem totalnie wypompowana. Szybko się męczę, brak mi energii, więc będę musiała popracować, żeby tą energię na nowo zyskać. Natomiast jest to bardzo dziwne uczucie, bo nie pamiętam, kiedy się tak czułam, że wiecie, człowiek wstaje, myśli sobie, że wszystko jest w porządku, ale bardzo szybko się męczę, sił mi brak i wow, więc naprawdę ta grypa dała nam nieźle popalić. Tutaj w ogóle w naszym rejonie grypa panuje. U mnie wraz ze mną chorował mój najmłodszy synuś. Tfu, tfu, pozostali domownicy trzymają się nieźle. Mieliśmy takie tabletki, które też w ogóle od naszej znajomej tutaj wspólnej Żeśmy wzięli antygrypowe, które mają zapobiec właśnie chorobie wirusowej, tej grypie u pozostałych domowników, więc asekuracyjnie bierze się po pół tabletki, jak już ktoś zachoruje, to się bierze jedną tabletkę. W każdym razie tfu, tfu, tylko mnie dopadło i mojego najmłodszego. Mój najmłodszy, muszę powiedzieć, że przeszedł to zdecydowanie lepiej ode mnie. Dwa dni, dwa i pół dnia gorączkował, później po prostu został kaszel i te, z tym kaszlem się generalnie teraz musimy uporać, ale już jest dużo lepiej. Natomiast jeśli o mnie chodzi, to po prostu najgorsze jest to, że nie mam po prostu sił, więc przez cały ten tydzień nie wychodziłam w ogóle z domu. Chyba nawet nie można było się do mnie dodzwonić, bo ja po prostu byłam nieprzytomna. Także muszę powiedzieć, że był to jeden z trudniejszych tygodni, jakie miałam naprawdę od długiego, długiego czasu. No i bardzo też, co dla mnie jest dziwne, ten okres rekonwalescencji, kiedy będę musiała po prostu powrócić do normalności, też jak widzę właśnie troszeczkę potrwa. Także staram się. Ugotowałam sobie zupę buraczkową, bo słuchajcie, <laughs> nie wiem, coś mnie wzięło, zupa buraczkowa taka z dużą ilością warzyw. Buraki postawiły mnie wczoraj na nogi, więc dzisiaj już chyba nie, dzisiaj już chyba wszystko zjedliśmy. W każdym razie będę musiała też przemyśleć to menu, co takiego teraz jeść, żeby się podbudować. Chyba że macie jakieś sprawdzone sposoby na to, jak powrócić do siebie po chorobie, to dawajcie znać w komentarzach, chętnie się z nimi zapoznam, być może coś mi również pomoże. Co będziemy robić? Myślę, że zaraz pościnam pędy malin i zrobimy sobie herbatkę taką malinową, no bo to jest też takie, taki naturalny sposób na to, żeby wrócić do zdrowia. No i cóż, i będziemy powoli, <laughs> no i cóż, i powoli będę starała się wrócić do siebie. Także e, ten vlog pewnie dzisiaj będzie troszeczkę taki chaotyczny. Tak staram się przypomnieć, co takiego e, nagrywaliśmy. E, no, na pewno brwi. W każdym razie teraz możecie już w jednym vlogu sobie od razu porównać, jak brwi wyglądają po zrobieniu. I muszę przyznać, że e, nawet podczas choroby, słuchajcie, jak ma się zrobione te brwi, to nawet wygląda się całkiem, całkiem. Także myślę, że <laughs> zdążyliśmy, jeśli chodzi w ogóle o zabiegi mm, takie troszeczkę bardziej inwazyjne, typu laser, typu właśnie mikrofrekwencja, typu na przykład radiofrekwencja mikroigłowa, laser, makijaż permanentny i tak dalej, i tak dalej. Ja staram się właśnie w tym okresie zimowym robić styczeń, luty, no bo później wiadomo, już przyjdzie wiosna, później lato i nie ma po pierwsze się czasu na to, a po drugie nie powinniśmy też takich zabiegów robić, kiedy, kiedy jesteśmy po prostu narażeni bardziej na promieniowanie słoneczne. Także brwi zrobiłam, jestem bardzo zadowolona.
Ech, co takiego jeszcze mieliśmy w tym vlogu? No tak naprawdę chyba tylko te brwi i to wyjście nasze do restauracji. No wyjście było naprawdę bardzo fajne, jedzenie super smaczne, towarzystwo ekstra, no ale jak widzicie, później odporność mi poleciała i, e, nie, i grypa mnie również nie oszczędziła. Aha, i co jeszcze? Byliśmy e, wcześniej z Gabrysią na zakupach. E, Postanowiłam wybrać się do centrum handlowego, zobaczyć co takiego e, mają sklepy do zaoferowania, ponieważ rozpoczęły się przeceny. Ja ostatnio, tak jak już Wam wspomniałam, myślę, że w tym vlogu również, że nie mam tak naprawdę weny, jakoś tak chce mi się czegoś nowego w ubiorze, brak mi pomysłów. Natomiast te sklepy niestety nic takiego nie miały do zaoferowania, naprawdę było ciężko cokolwiek znaleźć, więc nie ukrywam, że jestem zawiedziona. Mam nadzieję, że te wiosenne kolekcje przyjdą jakoś tak, wniosą taki powiew świeżości, bo póki co to ja totalnie, słuchajcie, nie mogłam się odnaleźć i e, z roku na rok jednak odkrywam, że w sieciówkach to już w ogóle, e, bo czasami wiecie co, ja miałam tak, że w sieciówce potrafiłam znaleźć takie podstawowe rzeczy, typu jakieś spodnie, basiki e, i tak dalej, i tak dalej i na bazie tego później budować sobie swoją garderobę, natomiast e, teraz jest mi coraz ciężej, także e, jeszcze zawsze takim ratunkiem był Massimo Dutti, ale tam też nic takiego nie znalazłam. W każdym razie i tak zabiorę Was zaraz do garderoby i pokażę Wam, co takiego e, kupiłam podczas tych zakupów krótkich, ale e, myślę, że czekam już na te wiosenne kolekcje i być może teraz, <laughs> kiedy teraz jestem po takim tygodniu w domu, to nie ukrywam, że teraz mi się chce wyjść po prostu do ludzi, gdzieś do sklepu, zobaczyć w ogóle, co się dzieje, bo nie byłam nawet na spacerze. Dzisiaj rano pierwszy raz wyszłam do kurek, strasznie się stęskniłam za nimi, ale też wolałam po pierwsze trzymać się z daleka, po drugie nawet nie miałam sił. Także powoli zaczynam wychodzić, mam sporo zaległości. Ojejku, to jest najgorsze, kiedy człowiek tak leży i nie ma siły nawet odpisać na maila, to najgorzej. Także myślę, że ten tydzień będę sobie powoli próbowała dochodzić do siebie. Więc cieszę się bardzo, że jestem tutaj z powrotem. Jak widzicie, pogoda jest fantastyczna, więc od razu również zachciałoby mi się wstawać i tutaj do Was odezwać, no ale czas najwyższy, już mamy poniedziałek, vlogów nie było przez cały tydzień, więc chciałabym nadgonić. Natomiast zabiorę Was jeszcze do garderoby i otworzymy sobie te zakupy. Pokażę Wam, co takiego kupiłam podczas wyprzedaży z Turcją. Nawet nic nie rozpakowane, leży tutaj w garderobie. Natomiast zakupy, no tak jak powiedziałam, niezbyt udane. Znaczy, To, co chciałam kupić, czyli bieliznę w Intimissimi, udało mi się kupić to, co chciałam, więc zaraz Wam pokażę, bo to jest jeden z moich ulubionych biustonoszy. Pomimo tego, że próbowałam znaleźć coś nowego, bo są przeceny, były piękne biustonosze w różnych kolorach, faktury, jakieś koronki i tak dalej, przymierzałam, ale totalnie nic mi nie pasowało, więc ostatecznie wróciłam do swojego modelu, który noszę już od kilku lat. Intimissimi kilka lat temu wprowadził większą rozmiarówkę i odkąd wprowadzili większą rozmiarówkę, e, ja znalazłam tam stanik dla siebie idealny e, i regularnie go kupuję. Nazywa się on Adele, natomiast teraz on wystąpił jeszcze w kilku pięknych takich kolorach, więc wzięłam e, kilka kolorów. Zaraz Wam je pokażę. No i jest to takiego i kupiłam jeszcze spodnie w Van Graafie. Moje brązowe dżinsy, takie, które noszę na co dzień, po prostu już nie wyglądają. Noszę je chyba od trzech lat, dwóch, trzech lat i po prostu bardzo się znosiły, więc szukałam czegoś w zastępstwie i udało mi się znaleźć, również w fajnej cenie, bo one były teraz przecenione chyba pięćdziesiąt procent. Firma nazywa się Anna Montana Angelica Slim Fit. Są to spodnie ze stretchem, fajny, ciepły, czekoladowy kolor, yy, więc to jest dokładnie coś takiego, co miałam, tylko yy, no już mi się znosiły, więc kupiłam brązowe. Patrzyłam również za takimi jeansowymi oraz innymi kolorami, ale nic takiego nie wpadło mi w oko, więc póki co mam, mam te i tak patrzę, o, co tam z tyłu już jakieś ubrudzone. Także yy, nic zbytnio ekscytującego, basic, natomiast e, jeśli chodzi o spodnie, to uważam, że kolor taki ciemnobrązowy e, sprawdza się naprawdę bardzo dobrze w mojej szafie, zarówno ciemnobrązowy, jak i ciemnozielony, bo y, mogę założyć je do jakiegoś sweterka, wyglądają one całkiem elegancko, ale również jak wychodzę gdzieś na spacer, czy tutaj nawet y, na dwór, y, i nie stresuję się tak, że zaraz się ubrudzą, także y, kolor brązowy, czekolada naprawdę super mi się sprawdza, także jeszcze tutaj patrzę na metce napisane Magic Stretch. Generalnie są spodnie ze stretchem, są wygodne. Także stylizację myślę, że już niebawem będziemy szykować, to następnym razem Wam pokażę, jak leżą, już teraz nie będę przymierzała. Natomiast chciałam Wam pokazać ten mój ulubiony model biustonosza, on się nazywa Adele i to nawet nie zdawałam sobie sprawy, że to jest biustonosz bez fiszbin, stąd on jest dla mnie bardzo wygodny i komfortowy.
Musiałam dokupić takie, które mam rozpinane z tyłu, bo jest jeszcze drugi model biustonosza, który bardzo lubię i który noszę na co dzień. To jest od Lily Silk, to jest taki... Mm, wygląda jak taki stanik sportowy, bo on nie jest rozpinany z tyłu, tylko zakładany przez głowę. E, wykonany z takiego delikatnego materiału, no generalnie jest super przyjemny i milusi. Natomiast potrzebowałam taki, wiecie, klasyk. E, I to jest model Adele. E, wzięłam w kolorze beżowym, takim klasycznym, jasno-beżowym, bo e, taki biustonosz powinniśmy nosić pod białe rzeczy, nie białe biustonosze, dziewczyny, nie koronka, to ma być niewidoczne i ten kolor e, przy mojej skórze po prostu sprawdza się fantastycznie, więc wzięłam jeden. No i stwierdziłam, żeby już nie jeździć co chwilę, nie dokupować, bo podobały mi się nawet nowe kolory, to wzięłam jeszcze taki piękny kolor. Zobaczcie, on jest, jakby go nazwać? Nie wiem nawet, jak nazwać ten kolor. Taki mleczna czekolada, no przepiękny. Oraz drugi to jest ciemnobrązowy odcień. Także to jest jeden dla mnie z wygodniejszych biustonoszy, jakie są na rynku. Model nazywa się Adele od Intimissimi i one są cały czas w sprzedaży w kolekcji. Niestety one nie są na wyprzedaży. Poszłam tam, wiecie, dwa plus trzy, coś tam, promocje super, ale ja i tak oczywiście wychodzę ze swoimi klasykami, które nie są na przecenie, ale bardzo i to bardzo serdecznie Wam je polecam, bo są mega wygodne. Mam jeszcze kolor czarny tutaj, natomiast ten beżowy mi się już po prostu zniszczył, więc musiałam sobie dokupić. Także to są całe moje zakupy, nic takiego dużego, nic ciekawego. Prędzej myślę, że Gabrysia mogłaby robić unboxing, bo ona jak weszła do Sinsaya, no to sobie tam trochę rzeczy nakupowała. <laughs> Natomiast jeśli wybiorę się niebawem na zakupy, to z pewnością Wam pokażę. Być może uda mi się upolować coś ciekawego, bo tak jak powiedziałam ostatnio, brak mi weny i aż chce mi się czegoś nowego, żeby pokombinować z jakimiś nowymi stylizacjami. Ale najpierw muszę odzyskać siły. W każdym razie, co takiego jeszcze ciekawego się wydarzyło podczas mojej choroby, to wykiełkowała moja eustoma. Także mogę Wam pokazać malutkie eustomy, które się obudziły. Udało mi się wysiać tylko i wyłącznie eustomy, nic więcej. Natomiast, tak jak już Wam wielokrotnie wspominałam, one są bardzo kapryśne i no, niełatwo jest spowodować to, żeby one wykiełkowały. Potrzebują odpowiednich warunków, potrzebują dużo wilgoci, dużo światła. I czego jeszcze? Wilgoć, światło. <clears throat> I oczywiście odpowiedniej temperatury. Natomiast tak, tutaj miałam parę, chyba ten rządek, o tutaj są jeszcze dwa nasionka, ale generalnie cały rządek miałam pusty, bo już nie miałam tyle nasion, eustomy. I stwierdziłam, że tutaj wsadzę, słuchajcie, kobę. Tak po prostu sobie ją wsadziłam.
To jest takie pnącze i zobaczcie, że ona mi się tutaj wykiełkowała, także no, różnica innych roślin w stosunku do eustomy, która zobaczcie jest mikroskopijna naprawdę i ona niestety bardzo długo rośnie, bardzo ma długi okres wegetacyjny, więc no tak jak powiedziałam, jest dość kapryśna, ale no generalnie jest po prostu pięknym kwiatem, więc lubię jej uprawiać. No i to jest też pierwsza roślina, którą w styczniu zaczynam wysiewać. Nic więcej nie wysięłam, nie wysiałam, żałuję. Mam nadzieję, że jeszcze mi się uda powysiewać. Natomiast tak to wygląda i tą kobę będę musiała poczytać, zobaczyć, co z nią zrobić, gdzieś ją y, przesadzić. I to pnącze będę również uprawiała, tym razem w szklarni, bo podobno ona również bardzo długi ma okres wegetacyjny i późno zakwita, także ją się teraz wysiewa właśnie w styczniu. Także tutaj mamy kobę, a tutaj mamy mikroskopijne eustomki. To tak a propos, to nie jest eustoma, to jest chwast. <laughs> Także mam tutaj no około trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt roślinek eustomy. No i ta kobea, ciekawa jestem, jak ona się sprawdzi. I to wszystko w dzisiejszym vlogu. Ja muszę poprać pościel, muszę się zająć domem. Mam nadzieję wrócić na odpowiedni track już niebawem i zobaczymy się w kolejnym vlogu w czwartek. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie życzenia, za to, że jesteście cierpliwi, jesteście ze mną i jeśli macie jakieś fajne porady odnośnie, zobaczcie, już się zmęczyłam, <laughs> powrotu do zdrowych, to dawajcie znać w komentarzach. Dzięki śliczne i do zobaczenia. Buziaki, pa!